Dzień dobry panowie i panie. Właśnie tak dzisiaj pędzimy. Piękne słoneczko. Mamy czwartek. Proszę bardzo, tak ptaki dzisiaj świrują. Porządny dwis jest. Także panowie ganiamy do ściny. Ganiamy do ściny. Także dzisiaj fajne takie ciśnienie jest dla gołębi w ogóle. No i wiosna, wiosna. Dobieramy panowie do par. Tak to wygląda właśnie. Klateczka właśnie stoi. Także pozdrawiamy kolegów z YouTube'a, z YouTube'a. Panowie, tak tu się pędzi. To te ptaki, które wywożę akurat na odległość, puszczam ich. Tak właśnie te ptaki świrują. No już jedna część siada. No bo za czym nagrywałem, już wcześniej chodziła. Już trochę chodzę. Nie powiem, że tam dwie godziny chodziły. Chodziły ze czterdzieści minut, poszły porządniej. Nawet nie mierzyłem czasu nawet. Także panowie, najlepsze ptaki w mieście, a kolegów jeszcze w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym będą siedzieć u mnie wszystkie w areszcie. Także zapraszam wszystkich niedługo gdzie? No do Halinowa, bo u mnie będzie najlepszy towar. I nie ma zbędnej gadki, rozłożę dziś w tym roku jeszcze wszystkich kolegów na opatki. Panowie, co trzeba mieć? Trzeba mieć jaja i dobre geny, żeby szybko nie ze, ze sceny. Także panowie, bo kilka razy można puścić i po ptakach, no. Sami wiecie, na czym to polega, no. Ja nie mówię, że moje też nie dostają po...
Też na pewno coś zawsze chłopaki złapią. Ale liczy się, jak to mówiłem, zawsze dobra zabawa, panowie. Przede wszystkim. Ptaszki sobie siedzą, proszę bardzo, o. Także wszystko ładnie siada. No. Nie było żadnej ściny, bo koledzy mają dzisiaj albo urodziny, albo imieniny. Po prostu nie mają czasu, tak. Panowie, zawsze z żartem podchodzę do tego wszystkiego, z dystansem takim. Lubię się pośmiać, pożartować, bo o to chodzi w życiu, żeby właśnie dużo żartować, uśmiechać się na co dzień. Także panowie, ja takie zyski mam. Tonę przywożę miesięcznie i tonę wywożę miesięcznie. To są moje zyski. Ale tu nie chodzi o zyski, tu chodzi o dobrą zabawę. Także panowie, pewno i wy przywozicie tonę i tonę wywozicie. Nie wszyscy, no bo nie wszyscy mają tyle gołębi, co, co król Parysowa, no. Ale pozdrawiamy wszystkich panów, którzy mniej ganiają. No jak ktoś tam gania dwieście sztuk, taka, to jest taki locik w sam raz, dobrze idą w górę nawet, nieźle. Lepiej niż taka duża chmara, no. Dobrze panowie, tak jak mówiłem, zyski u mnie są takie, tonę przywożę i tonę miesięcznie wywożę. Ale najlepsza jest zabawa. Zabawa, jaką ja sobie czasami funduję. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. No i czekajcie na nowe filmy. No hej.